Siemanko, witam was w kolejnym odcinku z gry Farming Simulator dwa tysiące piętnaście. Jest godzina dwunasta, niedziela, więc zapraszam do oglądania. <laughs>
O, kozacko, Dadziu, kozacko.
No i jest tylko ze mną um, Agrobrowar.
No, tak wyszło.
<clears throat> Najwięcej nas nie lubi.
Ale...
Nie, nie mamy kolegów.
No, ten nikt nas nie lubi tam. Rzu- rzucają RevengeGame tam. Nikt nie lubi już. Już nie chce oglądać nawet, nikt nie chce nagrywać.
Po prostu tragedia.
Nie no. No.
<clears throat> Jadę do sklepu.
No, Dadziu tam pojechał. Powiem ci, że trochę ciężko mu pod górkę jest.
No.
<laughs>
Bo masz... No tak było ciężko, bo on jechał dziesięć na godzinę.
A ja teraz jadę cztery.
No, <laughs> jest. Czekaj.
To tak bez sensu trochę to sypie, ale no dobra.
Bieda.
No,
To bez sensu się.
no bo tak nie dolatuje bardzo na tym.
A, a przerywa ci?
Nie, po prostu tak na, nie ma takiego długiego skina. Ten, czaisz tego. Znaczy nie skina, tylko tej animacji rzucania. Tylko tak do połowy, nawet do przyczepki nie widać, że dolatuje, nie?
A, no to lipa trochę. Trochę bieda. Nie, bo miałem tak z Dominikiem, że jak się jechało, nie?
No.
To przerywało.
A, no czaję, tak.
Znaczy przerywało animację, nie? Ale dalej sypało.
No, no.
No bo to dalej pewnie lepiej.
Możliwe.
<clears throat> Ja dojadę, to wymienimy tą przyczepę na tamtą.
No już mam osiemdziesiąt osiem procent.
No dopiero do sklepu wyjechałem.
Nie wiem, a nie, nie, tych, tych chudów na F jeden to nie będę wyłączał chyba, nie? Nie ma sensu już.
Nie, tam małe są, nic nie widać.
A.
Znaczy, no nawet lepiej w sumie. Na, na, znaczy na ten F jeden to sobie może było.
Kurwa, ale mijaki. No. Kurwa.
Chodź tam.
On jest trzyrzędowy chyba, nie ten?
No, no, no. Rzędy.
Kurwa, takie mijaki.
Tylko że on, on tak dziwnie bierze, bo z jednej strony bierze mm, tak więcej, a z drugiej mniej.
No, kurwa.
Tego trzeba wyjąć.
Takie mijaki robię, że ja pierdzielę, chłopie.
A, za, za, zaraz będę. Ja gospodarką jestem.
O kurwa, ja mam sto procent, nawet nie wiem kiedy już.
A, to już, już jadę wymienić przyczepkę.
Lol, nawet nie wiem kiedy mi wbiło to sto procent. Trochę lipa.
No tak bez sensu, bo animacja dalej leci, ale... Nie po... A nie, powinna, dobra.
Kurwa, nie to odpiąłem.
No i przyczepa ucieka.
Gdzie ty stoisz? A tam, dobra. Ma.
Elo. O, widzicie, Dadzio na filmiku jest, żeby nie było.
Jestem na wizji.
Jest.
Wow. Dobra, teraz do biogazowni.
Wow, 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 wow.
Jakby ktoś nie wiedział. Eee, to w biogazowni to się em, fermentuje. Dobrze mówię? Fermentuje, nie?
No.
I można to sprzedać.
Albo krowom dać.
O Jezu. No ale to ogólnie w gazowni, nie?
Nie, no możesz na przykład krowom to możesz.
A, znaczy możesz też w sumie zanieść, nie?
No.
Mm. A tak to właśnie jest dobra cena od tony chyba. tysiąc pięćset?
Ile?
tysiąc pięćset? Albo więcej? Więcej niż rzepak na pewno.
Wow. Nie no, to kozacko.
Mm, no, no, będzie dużo kas hajsu wpadnie. Tak liczyłem, że jak weźmiemy ym, ton cztery te przyczepy, to będzie jakieś tysiąc, yy, tysiąc, yy, sto osiemdziesiąt tysięcy.
Nie, to nie, no to trochę kasy wpadnie zawsze to na coś.
No ten kredyt spłacimy na to przyczepę.
No, kredyt. No tam dziesięć tysięcy to niedużo, nie? To wiesz. Dwa drzewa i dziękuję. <laughs>
No, nawet jedno.
No.
Dobre.
Trochę za mało mocy ma ten New Holland.
No.
Trzeba ich coś większego, jak coś kupywać. Trzeba się zastanawiać nad jakimś Deutschem albo tym Lamborghini.
Miałem załączyć stoper.
Ale spokojnie, mi się wydaje, że tak jest sześć minut, tak mi się wydaje, że dwadzieścia po zaczęliśmy nagrywać.
sześć minut, okej.
Yy, bym zobaczył na tym, żebym sobie odtąd jak ja dołączyłem, zobacz. O której ja dołączyłem. Ile minut?
A, zaraz zobaczę. Wyjadę.
No tak jak dołączyłem, to wtedy zaczęliśmy nagrywać.
Patrzę. No. Ja to cud? Aha, dobra.
Ale na L S-ie.
No, czternaście. A, na lecie?
Na L S-ie, przy tam piszę. Na i, nie?
Nie wiem, czy...
Jak ten, ile jestem w grze.
Czekaj, do przodu będę się sobie... A! Dobra, wiem już jak. Eee...
Raczej. osiem minut.
A, no to, to, to tak, no, początek ten, no, wbicie, no to siedem minut gdzieś tak mam nagrania.
No plus minus może... No dobra. To gitarka. Jesteśmy... Dobra, siedem minut, czyli... Dobra, plus sześć, dobra, dobra, będę wiedział sobie. To jest tak, to jest piętnaście, no, króciutki odcineczek, bo to znowu ta kiszonka tak bez sensu.
No. No tutaj właśnie, żeby nie zamulić bardzo.
<clears throat> No i co tam jeszcze miałem? A, no, no i co? I, i nic, nie?
No tam przez stronę widziałem, że się bawiłeś, tak?
No, st stroną na Revenge Game, może, może coś będzie, może coś zrobimy.
No, tam jest ten, nie wiem. Już na razie linku nie będziemy podawać.
Nie no, jak coś to na, na fejsie, nie? Tam info.
A.
To stron.
No to, to w komentarzu też raczej ten, w, no, w opisie też raczej chyba będzie.
No w opisie albo gdzieś tutaj na, na YouTubie to pewnie też właśnie być. No nie wiem, zależy jak skończę tą stronę.
No, może, ale nie, dzisiaj jest, nie, nie mamy dużo czasu, tak to może byśmy jeszcze na filmiku coś takie porobili, takie od punkty, nie? Takie wiesz, że klikając i się od, odnośniki takie, ale że nie ma bardzo czasu.
Mhm.
Jesteśmy trochę z nagrywania opóźnieni, bo we dwóch jeszcze nagrywamy, to nie będziemy się na razie w tak coś bawić.
Ale spokojnie, kiedyś będzie.
No, na pewno. Szkoda, że nie ma tego. Eee, nie, chyba będzie, no.
Będzie sypało do mnie? Ale dobra, jedź tak.
No jadę, jadę. E, szkoda, że nie ma ile się tych y, motogodzin zrobiło, ale i tak mam trzydzieści czterdzieści procent, to nawet nie ma sensu.
Albo odczep. No ale będzie szybciej będziesz jechał.
Dobra też.
No jak chcesz. No ja to nie zmuszam, no ale...
Mówię, że szkoda, że nie ma pokazuje ile się tych motogodzin zrobiło traktorem. Trochę lipa jest, znaczy jakby pokazywał.
Trzeba zobaczyć, ile palą.
Co?
Trzeba zobaczyć, ile pali na yy, godzinę, nie?
No. O Jezu, znowu mijak. O, teraz cztery bierze, bierze.
No to dawaj, do dziesięć na godzinę będziemy jechać.
Z. Dobra. Dopiero jest dziesięć minut nagrania, no to wiesz. Później te miniaki chyba poprawia się, bo to takie mijaki wychodzą.
To ja będę robił.
Nie wiem, konia walił, zwal se konia, będziesz miał czas.
Okej. Okay. To nie ja.
Jest jakieś ładne zdjęcie sobie znajdź.
No, czekaj.
Revenge Game, weź sobie profilowe Revenge Game i dawaj.
Ta, przy, przy R.
Przy R C.
E, może takie, e, jak chcecie, to najwyżej napiszcie w komentarzach, co byście zobaczyć na, na następnym odcinku. Może co byście chcieli zobaczyć.
No, tak też.
Bo bardzo nie wiemy, co nawet nagrywać.
Nie. <laughs> Ja, ja, ja wiem, co napiszę.
No, nie, nie. <laughs> I nie chcę wiedzieć. <laughs> Ale...
Nie chcę wiedzieć.
Ale jakby co, to piszcie właśnie, co nagrywać. E,
O lol, telefon. Sorry.
ok.
Dobra. Nagrywam. <laughs>
E, mi, ale mi się zdaje, że... Oj, znowu, a. E, ale chyba nagramy, co nagramy? Chyba nagramy sianokosy, czy co?
No nie. <clears throat> Coś w stylu, no bo już tak. Nagrywam. <coughs>
Kaszel palacza.
Nie no, co ty.
<laughs> E, nagramy sianokosy.
Nie, bo było ten, yy, cały czas, yy, no jak się nazywa, żniwa, coś tam jeszcze było, jakieś tam uprawa i tam z siano kiszonka dwa odcinki, coś takiego.
Albo... Mhm. No, takie właśnie odmienność trochę. Znaczy tak, moim zdaniem to trochę się źle nagrywa, bo na polskich to możesz na przykład, nie wiem, tam y, skosić, coś tam zrobisz. Y, I to nie, właśnie to nie były takie let's playe, tylko tyle, że odcinki. A ty właśnie masz taki let's play, że robisz coś za tym, że no musisz to zrobić, żeby coś dalej działać, nie?
No, to
Że musi być trochę przymulenia właśnie.
no właśnie mu musisz mieć jakieś tam pieniądze, żeby to, no i musisz na czymś zarobić, tak nie wyrobić.
No właśnie. No, a to w polskich to tak, o, to kosztuje jeden ten euro czy coś maszyna i tak, o, weź to coś tu zarób, nie? Czy tam jakoś uzbieraj, tak właśnie to jest tak ciężko nagrywać, jak się jest.
No, w Polsce jakieś fajne maszynki wiadomo, bo na razie przerabiają z trzynastki, no i to jest takie niedopracowane, bo w trzynastce były bugi tych maszyn.
No tak.
Nie wiem, czy przerabią to bez, yy, bez żadnych tych skryptów, normalnie wiesz, żeby to działało.
Nie. No, na czysto.
Bo tak skrypty muszę przerabiać, bo tak to nie będzie działało. Więc możliwe, że będą, yy, no, dobrze działały.
Mhm. No miejmy taką nadzieję, że nie będzie takich błędów wywalało w tym vlogu.
Poprawia. No bo tak na przykład jak było w jakiejś, nie wiem, w Ursusie chyba, że wsiadałeś do ciągnika i os, ten, reszta osób miała tam dwadzieścia F P S dziesięć, nie?
No, no, było właśnie to, jak żeśmy nagrywali właśnie z tym, no to takie były akcje, takie się zdarzały.
No.
No ale...
No. W, w ogóle tam bugi były w trzynastce, się wszystko budowało. No zobaczymy, jak teraz będzie. Fajnie, bo jakby właśnie robili od podstaw mody na nowym skrypcie od piętnastki i by było lepiej niż przerabiać.
Mhm.
Na razie, jak na razie nic nie modowaliśmy, no ale zaczyna, widzę, że jak zaczyna się jakieś fajne mody wychodzić, to można powoli chyba trochę tu zmieniać u nas karierę.
Mhm.
Znaczy możemy powoli zacząć zmieniać jakieś tam przyczepy czy coś. Jakieś tam, no, tam tylko, no jakieś na dedyka coś można wgrać, nie?
Coś, coś może coś pokminimy, zobaczymy, czy to w ogóle jest sens. No trochę mega jest.
Zobacz, pożyjemy, zobaczymy.
Mhm.
Eee, możesz powoli podjeżdżać, bo już mamy dziewięćdziesiąt procent. O Jezu, nie to nacisnąłem. I jedziemy. Trochę tak przymulenie było. Tu, tum, tu, tum, tum, tu, tum, tum, tu, tum. Tu, tu, tu. Eee, piętnaście minut. No to przyczepę.
No.
Wy-, dawaj, podjedź tutaj już.
Wiesz co, poczekaj.
Wypinamy przyczepę. No.
E, pocze-, poczekaj minutkę. Weź tam jeszcze coś tam. Tylko przedłużymy, bo muszę coś zrobić. No to porób coś, nie? Zaraz wracam.
Ale nie no, jak jest piętnaście minut już, to wiesz.
No dobra. Czekaj, bo mi się zbugował TeamSpeak.
No wiesz, to i tak jest o, przyczepa pełna akurat to.
Już, już, już.
Najwyżej.
To ja to wywiozę potem do, do gazowni. A tu już kończymy, nie?
No, bo to, to jest bez sensu takie ten, to tak żeby było. Odczep najwyżej.
Dobra. Nie, dobra, wyjdź.
No, taki szybki odcinek, żeby nie było, że e, coś zadłużamy, że nie ma filmików.
Dobra. No, to...
Dobra, żegnamy się, nara.
Cześć.